Dzień dobry, witamy drugiego uczestnika dziewiątej edycji Wyzwania Ostrości Pizzerii Al Forno. Tym razem udało się drugiego uczestnika ugościć. Niestety w tamtym tygodniu pani do nas nie dotarła, ubolewamy, ale no niestety tak to wyglądało. Także witamy pana, może się pan przedstawić.
Jestem Paweł.
Skąd pan do nas przyjechał?
Z Zabrza.
Z Zabrza. Czy ma pan jakieś doświadczenie z ostrym jedzeniem?
Niewielkie, ale się zdarzyło coś tam ostrzejszego zjeść.
Co na przykład?
Wczoraj ta zapiekanka 9-milionowa.
Mhm.
Ale
Okej. I udało się rzeczywiście zjeść?
udało się.
W jakim czasie tak mniej więcej?
Niecałe 6 minut. No,
Coraz więcej osób do nas właśnie przychodzi po tej zapiekance. Także jesteśmy sami ciekawi tej zapiekanki, muszę sobie właśnie o niej gdzieś tam poczytać, pooglądać.
polecam, polecam. Warto spróbować.
Co prawda sam bym jej nie zjadł, chociaż chyba, że jakoś bardzo szybko, ale no właśnie jest jakiś hype na tą zapiekankę, także jestem ciekawy. Czy jakieś takie konkretne ostrości poza tą 9-milionową oczywiście zapiekanką pan jadł jakieś papryczki, jakieś inne potrawy?
Jadałem, ale do 5 milionów to nie ma skoku.
Mhm, okej. Czy boi się pan rozmiaru pizzy? Czy troszeczkę najbardziej, okej.
Najbardziej.
Czyli ostrość nie będzie problemem.
Myślę, że może być, no oczywiście, na całej pizzy.
Zobaczymy po jednym kawałku.
Wiadomo, jakby to był jeden kawałek. No właśnie, zobaczymy po jednym kawałku.
<laughs> Po jednym kawałku będę się pytał o wrażenia, przynajmniej postaram się, jeżeli nie będzie pan w stanie odpowiadać, no to oczywiście będę się tam gdzieś tam skupiał na czacie.
Mhm.
Więc zobaczymy. Zrobimy sobie od razu też ankietę na czacie. Ile uda się zjeść. Zobaczymy, co tutaj nasi ankietowani powiedzą. Pizza już się kroi, już zaczynam ją czuć. Ok. Ankieta na czacie właśnie wleciała, także prosimy o głosy. Zobaczymy, co tam się uda. Póki co, no zobaczymy, jak tam będzie się to rozkładało.
Będzie jeden. Trochę ciężko.
Ok. Mamy już pizzę, także proszę bardzo.
Siła wielka.
Zaczynamy odliczanie 5 minut. Można powachlować, porozdzielać kawałki, zapoznać się z nią. <laughs>
No, czuję tą ostrość.
Ja też. Oj, ten zapach jest dla mnie bardzo znajomy. Tutaj pytają widzowie, jaka taktyka? Zwijanie może, sztućce, rolowanie, czyli chyba to, co najczęściej działa, ok.
Zwykłe rolowanie, to jest chyba najlepsze.
No, na ankiecie póki co mamy dwa kawałki, 39%, 41% już teraz, więc gdzieś tam jakaś wiara jest, nie jest aż tak źle, jak myśleliśmy, że będzie.
Nie zapytałem w końcu, co pan zrobi z nagrodą.
Na kredyt.
Na kredyt. Okej. Dobre i to. Jeżeli Al Forno ma wspierać tutaj spłacanie kredytu, nie ma problemu. Już mieliśmy ostatnio panią, która na leasing auta zbierała, na spłatę, więc...
No, też się przyda.
<laughs> Dokładnie. Mamy jeszcze 4 minutki i 8 sekund tej fazy wachlowania, więc jeszcze mamy dużo czasu. Pizza sobie troszeczkę ostygnie. Jako że mamy chwilę, no to oczywiście zachęcamy do zapisów na nasze wyzwanie. Wyruszyła, właściwie startowała ostatnio 9. edycja. Na październik podejrzewam, że dzisiaj bądź jutro będzie startował terminarz, więc sprawdzajcie go tam na bieżąco. No i oczywiście, jeżeli ktoś chciałby gdzieś tam potrenować przed wyzwaniem, no to zachęcamy do kupna naszych sosów, które tutaj widnieją na stole. Mamy 4 poziomy ostrości, każdy znajdzie coś dla siebie. Można je kupić albo na stronie internetowej, albo w naszych lokalach w Krakowie, w którym właśnie się znajdujemy, Dąbska 18D, ewentualnie Rzeszów, ulica Paderewskiego 47, z którego również mamy dzisiaj wyzwanie o godzinie 17, także zapraszam serdecznie, ale póki co skupiamy się tutaj na panu. Pan jest teraz gwiazdą o tej 16. Ile tu jeszcze mamy czasu? 3 minutki i 16.
Może koleżanka będzie chciała na 18.
<laughs> Mamy 3 minutki 13 sekund i będziemy zaczynać. Witamy oczywiście wszystkich widzów. Jeżeli chodzi o Toksika, to on ma około 2 milionów w skali Scoville'a. To jest ten zielony. Cena jego jest 60 zł. Witamy, witamy. Mamy dwa kawałki dalej na ankiecie. Później jest pół pizzy 22%, cała pizza i jeden kawałek 20%. <laughs> Aż tak straszy?
Czuć. Czuć, czuć.
Jest, jest. Ok, mamy 2 minutki 31 sekund. Toksik tylko 2 miliony. Tylko albo aż. Już nie jednego Toxic Mind zmiótł z planszy. Już wiele widzieliśmy. Pizza versus zapiekanka. No, coś w tym jest. Jednakże no to 9 milionów myślę też swoje robi. Nie wiem, ile tam tego sosu jest. Słyszałem, że tylko parę kropel.
5.
5 kropel, ok. I to rozumiem, że tak już nie wiem, po całej zapiekance jakoś tak rozlane, czy po prostu gdzieś...
Nie, po prostu krople w różnych miejscach i tyle.
A, okej, czyli tak po prostu, okej. Wynik 5. Pingwin, czy próbowałeś te zapiekanki, czy jeszcze nie? Mamy tutaj wygranego z naszego wyzwania. Stałego widza zresztą.
Pingwin się chyba na nią szykuje.
<laughs> Ile nam tutaj zostało? Minuta 40 i będziemy zaczynać. 41% na dwa kawałki. Dalej.
No właśnie tutaj pan mówił, że dużo chętnych jest na zapiekankę, że jest właśnie na nią szał. U nas mimo wszystko rozmiar pizzy też troszeczkę odstrasza, ale i nagroda jest też odpowiednio większa niż 100 zł za zapiekankę, czy tam 50. Także zobaczymy. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby otworzyć swoją własną pizzerię, no to zachęcamy do kontaktu z nami. Na naszej stronie internetowej jest formularz zgłoszeniowy, więc jeżeli ktoś ma własny lokal i chciałby otworzyć pizzerię Al Forno, ewentualnie swój własny biznes, no to zapraszamy do kontaktu z nami. Tam 50 do wygrania. No to 50 zł za zjedzenie 9 milionów. Troszeczkę mało, jeśli dla mnie, no ale skoro są chętni, no to myślę, że nie ma problemu. U nas też nagroda, tak jak mówię, jest dość duża. 1000 zł za zjedzenie, 1800 za rekord. Przypomnę, że rekord wynosi 7,58. Mamy jeszcze 22 sekundy i będziemy zaczynać.
Pizzeria Al Forno Kraków, czy mogę pomóc?
Karta już będzie przeszkadzała tylko. W razie czego można sobie też ręczniki papierowe gdzieś tam przekładać, jeżeli wtedy będzie łatwiej, jeszcze zanim pan dotknie pizzy. Ok, zostało nam ostatnie sekundy. Dobra, w tym momencie czas minął, więc ja zaczynam odliczanie 30 minut. Życzę powodzenia i smacznego. Tak jak mówiłem, postaram się zapytać o wrażenia po pierwszym kawałku. Zobaczymy, co będzie. To Super Saiyanin da radę, dokładnie. Dragon Ball, moje dzieciństwo. <laughs> Więc szanuję mocno. Aha, zakończyć ankietę, dokładnie. Z tego wszystkiego się zagalopowałem. Na ankiecie 37%, dwa kawałki. Zobaczymy, czy uda się przebić. Miejmy nadzieję. Bardzo na to liczymy. Póki co zaczyna się niewinnie. 45 sekund za nami. Pierwsze kęsy też już w trakcie. Zaraz będziemy kończyli pierwszy kawałek. Póki co pan nie jest niewzruszony. <laughs> Tak, udaje? Okej. Nie widać tego jeszcze.
Nie ma co ukrywać.
<laughs> Pizza na pewno weryfikuje. Liczę na niego. Cała pizza, pozdrawiam cała Al Forno. Pozdrawiamy również, dziękujemy. Zaraz będzie Kamehameha, tak. Uczestnik, który bierze udział w okularach z góry, skazany jest na przegraną. O! W sumie nie wiem, czy mieliśmy kogoś w okularach. Tak, mieliśmy. A, rekordzista był w okularach, więc jak widać, niezupełnie.
Co jest, Grzesiu?
Jeżeli chodzi o naszą pizzę Rawal, to jest to pizza włoska, a właściwie taka rzymska, więc ciasto jest naprawdę cienkie. Więc u nas pizzy na grubym cieście nie uświadczycie. Ach, te kęsy. No, 2 minutki, 5 sekund za nami. Kończymy dalej pierwszy kawałek, tak? Bo skupiłem się na czacie.
Nie dam rady całej, nie ma opcji.
Na spokojnie, ma pan bardzo dużo czasu. Dopóki się pan nie napije albo nie będzie pan chciał zakończyć, no to będziemy kontynuować. Dokładnie, panie Pawle, jeżeli ktoś chce oczywiście spróbować pizzy, no to zachęcamy. To nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Co prawda lubię cytat, to tylko pizza, ale jednak to jest aż pizza, jeżeli chodzi o naszą, tą konkretną, którą widać w kadrze. Czy któryś z uczestników zjadł całą pizzę w nałożonych okularach? Tak, jak właśnie powiedziałem, nasz rekordzista 7,58 zjadł pizzę w okularach. Nie pamiętam, czy miał je akurat na sobie cały czas, ale na zdjęciu przed wyzwaniem <laughs> jest akurat w okularach.
Nie ma opcji.
Mamy 3 minutki, 14 sekund.
Koniec.
Na pewno? Czy chce się pan napić? Mogę podać mleko, chyba że kontynuujemy dalej.
Nie ma opcji, żeby za całą.
Kończymy? Podać mleko?
Można.
Okej. Mleko było schowane, żeby pana nie kusiło, ale jeżeli pan poprosił, no to proszę bardzo. Mam nadzieję, że będzie smakowało. W takim razie dziękujemy panu bardzo. Czy chce pan na koniec kogoś pozdrowić, coś powiedzieć tutaj do naszych widzów?
Rodzinę.
Proszę?
Rodzinę chcę pozdrowić.
A, rodzinę, okej. <laughs> Dobrze, w takim razie dziękujemy bardzo i właściwie ze mną się już nie słyszycie ani nie widzicie, ale mamy wyzwanie o godzinie 17 w Rzeszowie, także zapraszam na to serdecznie. Ja się żegnam, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia właściwie ze mną, także dzięki, do widzenia.